O!
Nie, nie, ja biorę
O fuck!
Wow.
Grasshopper.
No i co tutaj?
To za nisko.
Zepchnę cię zaraz. O Jezu!
<laughs>
Lecę.
A! A! Oh shit! Oh shit!
<laughs>
Nie, zjarałem!
Jest. Dobra.
Sio.
Kolejny odcinek u wszystkich.
A co się stało?
Czemu jesteś
Ja już jajem
Ej!
koniem?
oberwałem, co jest?
Czemu jesteś koniem?
Ja jestem w lawie, dlaczego? Co jest grane?
A czemu ja mam...
Ja nic nie widzę.
Zaraz, zaraz się zrestartuje, jak runda się ten zacznie.
Aha, czyli za pół minuty się zacznie runda i dopiero będę widział, gdzie mam iść.
Ja jestem w... Ja widzę taki w lawie jakby. Kim ja
Dobra,
To jest
jestem?
a...
Climb and parkour.
widok, jakby jak masz jajo na głowie.
Mogę sobie wybrać ability?
Tak, pod tym.
O.
Tak.
O.
Ja myślę, że wezmę sobie.
A to można tylko jedno, ten.
Tak.
Ta, jedno ability możesz sobie wziąć.
Jedno.
O!
Dobra, kuźwa.
O, dobra, kurna, kto będzie pierwszy, kuźwa, na szczycie, nie?
Dobra, wpierdziel.
Co ja w ogóle, co
Na szczycie.
Na szczycie góry spotkamy
to ja wziąłem?
Co jest?
wszyscy się.
Te Grubsonem mi tutaj nie zalatuj.
<laughs>
<laughs> Mam jedną pierdoloną schizofrenię.
<laughs>
A, wow, what the shit?
Wady wymowy też masz. Dobra, lecimy.
No tak.
Ty!
Piełdolono.
Ej, widziałem ostatnio, Chucken, że nosisz okulary jakieś inne.
Spadaj!
<laughs> Grasshopper to jest jakieś przesrane, coś można
No. Ej, czemu myszka, halo, czemu myszka mi czasami nie działa? What? Co ja robię? Cześć, co tam? Masz jajem, masz?
<laughs> Cześć.
Jest
Siema.
Ja mam was w dupie?
problem.
O, a, ja widzę. Tak i...
<laughs>
A nie, nie wiem.
O.
Kamera mi zwiesza przy tej abilice, ale głupią abilitkę, żem wziął.
<laughs> Przy Grasshopperze?
Nie, mam kurde żabę.
O kurna!
Ja nie mogę skakać za bardzo.
Co robi żaba?
What the shit? I co teraz? Jak ja nie mogę skakać?
Oj, nie wiem.
To wtedy, no nie wiem w sumie też.
Co jest do cholery?
Co jest do cholery?
Ała!
<laughs> Ktoś spadł.
Halo, ale spadłem! O, o.
O, a się tam wejść na górę?
Czekaj, co ty robisz?
No, ten kurz mi wleciał do myszki i mi nie odczytywała ruchu.
O co?
<laughs> Ja nie wejdę na górę, ja zginę, bo ja mam beznadziejny ten.
Ty ja teraz nic nie mogę... <clears throat> Ja też! Ja tak samo.
Ja też. No dobra, może ja nie, bo patrzcie. Hops, hops.
Giniemy razem.
Kurde. Hops, hops, hops.
Giniemy razem.
Jak ja mam tu wskoczyć?
Hops, hops.
No nie da rady. A masz jajko.
Czekaj, abilities.
O, dobra.
No nie można zmienić teraz. Ała.
Ała, czekaj, muszę sobie zobaczyć, jak to działa, na czym to
Żegnajcie, chłopaki.
Jak wy...
polega.
O!
To ja wygrałem, co?
No tak.
No nie możesz sobie zmieniać w trakcie ability, wybierasz jedną na
Jesteś najwyżej.
No
No.
całą grę.
wiem, wiem.
<clears throat>
Ale to jest dobre to, co ja wybrałem.
Okej, ja sobie wezmę dys.
Bo wszyscy jesteśmy tymi seksownymi grasshopperami.
<laughs> Jesteśmy wszyscy tymi samymi seksownymi kurczakami, panowie.
Ty, ale to musi być ten, czy trzeba ten skok duży brać, bo inaczej nie zginiesz od razu.
A to tak.
Znaczy, zależy od abilitki, jaką weźmiesz.
Znaczy, ja jako grasshopper dałem radę, więc no ja nie wiem.
No właśnie.
Czy wszyscy są grasshopperami, serio?
Pamiętajcie, że możecie 3 skoki zrobić, mordy.
No trzeba by.
No.
Ja mam kameleona.
No przy grascho...
Ja testuję każdą abilitkę.
Czemu czas na postrundzie trwa 40 sekund?
A ty dostałeś jajem.
Nie, to są preparations.
No ale jak inaczej chcesz skoczyć, no?
O, ja mogę się wspinać!
Preparation.
Ej, a zajebiste!
Ej, bzdura. Bzdura to jest.
No nie wiem, ja sobie 3 skoki robię i normalnie wchodzę.
Ja robię trzy skoki i nie wchodzę.
Ale mam ładne rączki.
Ale nie wiem, jak tu wejść. Tutaj na samej górze.
<clears throat>
Ale dziwne.
Kurna mać! Ale gówno.
O, ktoś tam spadł praktycznie.
No ja prawie.
Dobra, ja sobie ładuję abilitkę.
Jak ładujesz abilitkę?
Zaraz mnie zobaczycie, jak ja jestem skubany.
Co to za dice'y? Ej, co to za dice'y są?
No ja nie wiem. Bez mutatora.
Siema.
Dobra, a jak tutaj wejść?
Jestem.
Gdzie?
A, ty gnoju parszywy.
<laughs>
A masz.
Siema.
Jak tutaj wejść?
No właśnie.
O, fuck off!
Nie.
<laughs> Czy ja skoczyłem się
No dawaj.
O!
tam? Nie, nie, ja biorę
O fuck!
Wow.
Grasshopper.
To ty, Max, byłeś?
Cześć, cześć Max.
Raz, dwa, trzy.
<laughs>
Jednak kameleon jest beznadziejny.
No co, wspinanie się dobre.
No wspinanie się tak, ale
Siema.
Dam, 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 dam.
nie ma gdzie się tutaj
No, chyba sobie
Kurna.
wspinać, nie?
żartujesz.
<laughs> Dobra, Rocky se pozycję dobrą zajął.
<laughs>
No i co?
No bo ja nie wiem, jak tam dalej wskoczyć. A niby tu jest jakaś kratownica.
Nie da się. Nie da się.
Masz jajem.
O ty.
Masz jajem.
Ej, a nie, na kratownicę da radę.
To ty też.
No chyba sobie żartujesz.
No, serio.
Au!
I tutaj trzeba wejść.
O, udało się! Tak,
Ta, na kratownicę
Ale
ale to jest
A.
da radę.
jaja.
ultra ciężkie, to jest nie do zrobienia.
No a zrobiłeś to, no to jak nie do zrobienia?
Kurna. Zobaczymy.
No.
No pierwszy raz w ciągu 3 rund mi się udało. I to jest najwyższy chyba ten.
No, widzisz.
Najwyższy punkt.
Jest.
No nie
No bo wyżej nie da
Dobra,
wiem, czy taki najwyższy.
rady.
to weźmy jeszcze z dwie rundy i przejdźmy na tamtą mapę.
A. Tak.
Ty się utopił, Boże jedyny.
<laughs> Się utopił.
Co się utopił? Bardziej spalił niż utopił.
Ach, gówno mapa.
Utopił się w lawie.
O, panowie i panie. Jestem szybki.
No i ja gówno widzę.
Patrzcie, patrzcie to.
Ja tak samo.
Widzisz mnie?
40 sekund.
Nie widzę.
Nie wiem, ja nic nie widzę. Ja widzę czarno-żółty, biały filtr.
Max, Max, Max.
Tak samo. Ja mam tak samo, co ty chcesz, da mi spokój.
Ja mam dexterity, kurna.
Co to jest?
Że biegam szybciej.
Super,
No wow.
O, bardzo przydatne.
biegaj se szybciej, no.
No.
Tylko nigdzie nie wskoczysz.
Na wysokość bardzo.
No.
<laughs>
No kiedy to się zrobi, no.
Spadaj, Max!
O.
Kurde, <laughs> nie trafiłem!
No i masz za swoje.
Ale to jest Ez.
Wypadł.
To jest S, bo jesteś
Trzy skoki.
Shit.
zasranym grasshopperem, kurna.
O, bo to już! Nie, jeszcze nie.
<laughs> Jeszcze nie.
Już się wystraszyłem.
Maksiu, łap jajo.
Słucham!
Fuck!
Zostaw!
Ała!
Nie ma tu jakiegoś wyższego punktu na tej mapie?
No mutator this round?
Zostaw mnie!
O.
Oberwałeś? Nie.
Aaaa! Oh shit!
O, jestem tu, jestem tu.
Zostaw mnie. No przestań!
Jestem tu.
Nie ma! <laughs> No chodź!
Gnoje!
No chodź, koniu!
Zostaw mnie. Nie. Aaaa!
A, że tak powiem, zwaliłem, a dobra, nie.
Idę do was! Idę do was, gnoje! To będzie moje miejsce!
Nie mogę mówić takich rzeczy.
Spadaj mnie stąd!
Zwalił!
Zwaliłeś
Ty,
A
konia.
kuro, nara!
O, nie, nie, nie!
nie!
A!
Zabiłem się, zabiłem się.
Admiros się tu spiął, ale zaraz spadnie.
O, o!
<laughs>
<laughs> Jest ciężko tam wejść.
No!
Jest bardzo ciężko, żeby zawalczyć o high ground.
No nic nie widzę!
<laughs> I have a hajo grando, szybko!
<laughs> Dobra, biorę Grasshoppera. Będzie łatwiej.
Admiros, szybko. To ile on ma jajków, no ej!
<laughs> I on ma jajku.
No, co mnie rzucasz jajami? Kto to jest w ogóle tam na górze? Ty jesteś Rocky?
No, Rocky.
Maxplaier.
Tak, no.
A nie, to Rocky.
No jak ja zginąłem, co ty chcesz?
To jak tam, Max, w zaświatach się czujesz?
O
Gówniano.
Nara!
fuck! W dupę jasną!
<laughs>
No nie. Ja nie umiem.
No i po co ci to było?
Ale to jest głupie.
<laughs>
Dobra, zmieniaj tą mapę, bo to jest żałość. To jest nudne.
Dobra, biorę inną.
Tam nie będzie lepiej.
To jak nie, to trudno. To będzie 8 minut.
A jak się mapa zwa?
O, nie mam pojęcia.
Lavasatikoi.
Lawa Satikoi. Jak nie, to idziemy na golfa, kuźwa. Jazz.
O, GM Construct, jedziemy.
<laughs>
Jasne, jasne.
Pamiętam troszkę lepiej ten tryb. Jakoś dziwnie się zrobił.
Ej, ale to, no bo tam to miałeś te wieże, no rozbudowaną mapę.
O, ale mapa fajna.
Ej, ale ciekawe, gdybyśmy to połączyli na GM Construct i możemy respić sobie rzeczy.
Cześć.
<laughs> I budujesz sobie taką wielką wieżę na
O matko.
A, i sam
Ja biorę
500 metrów.
budujesz planszę.
Dexterity na tej mapie, panowie. Będę szybszy niż wy.
Spadaj.
A to co to jest jakaś ta? To ja też
To ci nic nie da.
Te.
Dexterity. Nara.
To ci nic nie da.
To da, jesteśmy szybsi. Max, doganiam cię.
No ale to szybkość tu nic nie zmienia przecież.
Zostaw mnie.
A czy tu chyba to jest taka...
Zmienia. Mogę pchać Maxa?
A!
Chodź tu,
That's what Chucken said.
Zostaw mnie!
gnoju.
No
No i co tutaj?
Zepchnę cię zaraz.
daj mi spokój.
O Jezu!
<laughs>
Nic nie widzę. <laughs> Nic nie widzę.
Dobra, ja
Gamonie.
Kurna,
spierdzielam.
<laughs>
dogonię.
<laughs>
Spadajcie mnie stąd.
Ała!
No nic nie
Jak się
Ale ja Juwo
widzę.
rzucają tam?
oberwałem.
Przestańcie. O Jezu.
Oh shit.
Mamy iść po tych rurach?
Dobra, dobra, gonię cię.
Spierdzielam.
<laughs> Jak biegną, ej, chamy.
A! Hono tu, hono tu, Rocky.
Spieprzaj!
Hono tu, Rocky.
Kuro ty.
<laughs> Ty kuro.
Kuro domowa.
Hono tu. Nie uciekniesz mi. Nie uciekniesz mi.
Ja się będę trzymał z tyłu.
Nie uciekniesz mi. Kurwa, ale to jest wąsko.
Admirosie, trzymamy się z tyłu.
A ja daję radę, ja się nie zatrzymuję. Ty to zachoni mnie!
Hono tu. Też się.
Nie, nie!
I tak na szczycie wszyscy
I co teraz?
Spadłem!
spotkamy się.
Ej, co to za scam?
O kurwa, nie! O!
Co to za scam?
Nie!
Sadgę dla ciebie, Rocky.
Ty też w to padłeś?
Tak!
<laughs>
To?
Co to za scam?
Co się stało?
O, fuck off! Ta mapa jest o wiele lepsza.
Nie wiem właśnie.
Co wam się stało, chłopaki?
Spadliśmy.
Nie, biegnijcie, biegnijcie dalej.
Dlaczego spadliście?
<laughs>
Cześć.
No zaraz was lawa dopadnie.
<laughs>
Weźcie wszyscy Dexterity.
No właśnie.
No!
No i dupa.
Weźcie wszyscy Dexterity.
Ez.
Spadłem!
Będzie bardzo ciekawie.
No.
No.
Co wziąć?
Dexterity.
Nie.
Dexterity.
A może ja nie chcę tego?
A jesteście wtedy szybsi i jest ciekawi.
A może ja kurwa tego nie chcę?
<laughs> Nakazuje content. Co za typ.
Nakazujesz content, jasne.
Można szybciej, wiem, że wygrałeś.
Ja nie mogę wybrać. Co jest?
<laughs>
Zabij się.
O, siema.
Dobra.
<laughs>
Jak
Jak Weź Admiros Dexterity.
Jaki koń, kurna.
Tatara tara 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 tara.
Ja nie mogę w abilities kliknąć. A nie mogę, dobra.
Dajesz.
Dexterity, okej.
Dobra,
Tara tara tara
Ja mam wzięcie.
biegniemy, Admiros.
tara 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 tara.
Ale
Jak
Biegnie.
speed, co jest?
zasuwają!
To jest wyścig, ale nie można 3
Przemsań!
Tak, to jest wyścig.
razy skakać, to lipa trochę. To...
Ale skaczesz wysoko zatem.
Przemsań, ale skaczę wysoko.
To jest wyścig.
Bo z rozpędu.
To ja tu nic nie widzę, co jest?
No chyba
Cześć.
Zaraz się zapali lawa, spokojnie.
to jest żart. Chucken.
A to jest ciemno.
Cześć.
Kurwa no.
<laughs>
Ja klikałem, kazał mi wybrać najgorszy, jeszcze mnie zepchnął.
Sorry. Nie zepchnę.
Poczekaj, tylko się dostanę na szczyt.
Tak.
Kurna, jaja mi się skończyły.
Zrobię ci takie dexterity, kurde.
Chucken! Chucken, o! Daj mi jaj trochę.
Cześć. Co?
Daj mi trochę jaj.
Co to?
Spadaj. O, co to było?
Ej! Co jest?
Mutator się odpalił. No i widzicie?
Co się stało?
Co to było?
The Explosive Anchi...
Mutatory się.
O Jezu, Explosive X!
Co do chuja i to jest scam jakiś! No ten mnie przyjebał jajem!
<laughs>
Jajem mnie!
No, nie wiem.
A, ktoś tutaj leży.
Co?
Zwłoka jakaś.
No tak, no nasze zwłoki, bo ten mnie jajem pierdyknął i wybuchliśmy razem.
Masz wybuchające jaja, Admiros,
Wybuchowe jaja.
Masz
Ej, są infinite, ej,
uważaj.
wybuchowe jaja.
to są infinite, więc sobie pod nogi nie rzucajcie.
Tak, Infinite Explosive, więc uważaj na Maxa.
Ale kto tam strzela z góry?
Max!
No Max, no my nie żyjemy.
Max? Nie rób tego.
Słucham?
A żeś przecelował.
A!
XD.
Nie!
No nie szło, on miał... High grounda miał, kurde, high grounda miał.
Jakie...
Trzeba się tam dostać jak najszybciej, dlatego Dexterity jest dobre.
Miałem Hajo Grando!
No.
Miałem Hajo Grando.
A teraz może być inne ten.
Ja nic nie widzę przez ciebie, Max.
Chyba że tego gra z tego sexy grasshoppera, bo wtedy można się jeszcze uratować dwoma skokami.
Yeah.
Jak chcesz. Ja biorę
Nie.
Kurna.
Dexterity.
Wystarczy, że dostanę infinite wybuchające jaja.
See ya, guys!
See ya.
O, no to Max!
Zostaw.
A gdzie ja jestem? A czemu jestem na końcu mapy?
Nie wiem.
Bo? Chucken, spieprzaj.
Chodź tu, Max.
Konia nie dogonisz.
Dogonię, kurczak, dogoni konia, zobaczysz.
Konia nie dogonisz.
Ej, jestem na końcu mapy.
Dogonię cię.
<laughs> Jak biegnie za mną.
Autentycznie.
Gonię cię, hono tu. Ale to jest ciemno.
Jak kuźwa na końcu mapy.
Nie wiem, jestem przed samym
Chucken, pod FC masz latarkę.
tym pierścieniem kwadratowym.
Wiem, że mam pod F latarkę. Gonię cię, frajerze.
Ej, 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 ej.
Admiros, jesteś gdzieś tutaj? Ała! Jak wycelował!
Trafiłem cię?
Okej, ciekawe.
Trafiłem, ale jestem dobry.
Gdzie ty jesteś, Admiros?
Ja na samym końcu, bo sprawdzam coś.
A.
O, widzę już latarki.
Jesteś grasshopperem?
O!
O-o.
O.
Dobra, Rex Roll, jaki mutator?
Mutator!
Sorry, chat, okej,
Aha, nic.
No
Nic nie ma.
Sorry.
nic.
mutator.
Siema, widzę już kogoś.
No i super, fajnie. I co?
No.
Przestań rzucać we mnie jajkami. Zostaw. Co jest? Co się dzieje? Ha, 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 ha.
Ja nie wiem, czy dobiegnę, bo mi się bardzo
Hajo Grando!
Ha,
lawa podnosi.
Hajo Grando! Hajo Grando, kuźwa!
hajo, hajo grando.
Hajo Grando mam!
Aaa!
Spadaj!
Jak tam spadł?
Lawa, stój, błagam cię, stój.
8 HP.
<laughs> Zostaw mnie!
Siema, Max.
Zostaw mnie! Zostaw mnie! Spadaj, spadaj! Hajo Grando! Hajo Grando!
O, kuźwa.
Cicho, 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 czekaj, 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 bo on tam jest.
Dobra, dobra, no.
On ma high grounda, on high groundo.
Hajo Grando, kuźwa. Zostaw mnie. A! Nie! Nie! Nie!
Spadaj mnie stąd!
Dobrze.
Moje hajo grando!
Padł.
No i koniec.
Spadł!
Oh no!
Ty, a gdzie jest Admiros? Poczekaj, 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 bo ten ma 100 HP.
Nie, nie ma mnie.
Ty na pewno nie masz fulla, tak?
Bijcie się!
No, ja też nie mam.
Gdzie jest Admiros?
Gdzieś tu błąka.
Chucken, nie daj się!
Co to było?
Chucken cię...
On tu czeka, żeby ta lawa tutaj poszła na samą górę.
Rocky cię orobi. Rocky cię porobi, Chucken, rób coś.
Nieprawda.
Ja? Ja mam high ground. Ja ten. Jak to leci szybko!
Ta też masz high grounda?
Oh shit.
O, ty chamie!
No mówiłem, to mi nie wierzy, no.
Spadaj!
<laughs>
Ty gnoju, ty!
<laughs>
Kuźwa dom. Fuck off.
Elo?
Oh shit. Oh shit.
Spadaj!
A!
Rocky wygra.
Kurde!
O, okej, udało mi się na ślepo.
Sadgę.
<laughs>
Aż ty masz jajów?
Nie ma...
Też nie mam jajów.
<laughs> Bijcie się.
Chamie. O Jezu!
<laughs>
Hono tu.
No, dawaj, dawaj, dawaj.
Ej, ja chcę Floor is Lava na VR. Chcę Floor is...
Dawaj go.
Hono tu. Hono tu.
<laughs> Jak spanikowałem.
Co to było? No nie mogę.
Ej, to jest piękne. O Jezu.
Ej, Floor is Lava na VR to byłoby super.
O nie.
O, tak.
O nie.
Taka naparzanka, tak faktycznie ten z kontrolera kogoś.
O nie. O nie.
<laughs>
<clears throat>
Dobra, co, jeszcze jedna runda?
Da.
O!
No.
Dobrze.
Ej, można grać na third person.
Po co?
To po co?
Nie wiem.
Jak? A jak?
Śmiesznie to wygląda. Jak wybierasz abilitkę, to masz toggle third person na samym dole.
Moim zdaniem to nieprzydatne. Zostaw mnie. Nie.
Ile jest tych abilitek w ogóle? Całe mnóstwo.
Au!
No, no. A faktycznie!
Przestań!
Zjajowałem cię?
No, możecie skipnąć sobie w dół, ja właśnie patrzę.
Ej, jednak można zeskrolować niżej.
Stoneman,
Ale co?
Co?
you're immune to pushes.
Tak, pewno.
O,
No tak, tego jest sporo.
A nie!
w końcu będę odporny na wasze zepchnięcia.
<laughs> I to była ostatnia runda Maxa.
Czasy, no.
No i dupa. A nie, zrestowałem się, okej.
A, bo preparation, ale farciarz.
Nie.
8 sekund.
Co z tego, jak jestem kuźwa na końcu? Kto tu tak wolno biegnie?
Nie, ja jestem... No jesteś na końcu w sumie.
Dobra, jestem Usain Boltem, kurna.
O, co się, Admiros, no o, co się, bo biegnę tu.
Wziąłeś jeszcze innego?
Nie, nie, nie
Tak.
O, co mi się stało?
zepchniesz mnie.
O, jest! Server gravity is
Oh shit.
Wow.
extremely low, uważajcie.
Powodzenia, jestem Stoneman, nie możesz mnie zepchnąć.
A ja przyspieszam, ja
Ej, czyli jeżeli ktoś jest Grasshopperem,
Fuck.
przyspieszam, ja
to
Fuck.
przyspieszam, jestem Usain Bolt.
Grasshopper wygrywa tu.
Bolt. Biegnę!
Czy ty masz jakąś super umiejętność? Typie.
Biegnę!
O, jaka gravity? O Jezus Maria.
Gotta go fast.
Tup, tup.
Nie!
O to <laughs> Chucken, kuźwa mać.
Jaka prędkość.
Co ty robisz, chłopie?
Jestem Usain Boltem, kurna.
Co ty wziąłeś? Co ty wziąłeś?
Usain Bolta.
Boltem jesteś, tym dostawcą?
Usain Bolta.
<laughs> Bolt foodem.
Co? Don't, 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 don't.
Usain Bolt food.
Rozejm, kuźwa, dobra, elo.
Rozejm.
Elo.
Jak się rozpędzę, to biegnę szybko, nie?
To super.
Kto we mnie rzucił jajem?
Rocky na pewno. Rocky
Proszę tak nie robić.
Ja nic nie.
jest na samej górze, na 100%.
Ale nic mi nie zrobi, bo ja mam abilitkę, co daje mi, że nie możecie mnie zepchnąć.
Czekaj, skoro Max tutaj jesteśmy
No to ale to jest gówniane, ej.
No dobra, ale teraz Grasshopper ma najlepiej, bo low gravity może sobie dwa skoki zrobić.
najwyżej, to ja bym zobaczył, ja bym tu postał i zobaczył abilitki, bo jestem ciekaw, jakie tu jeszcze są.
Ta. Se zobacz, no.
To cześć sobie później.
O ty gnój ty!
A w ogóle fajne mamy
<laughs>
On jest immune for 10 pushes!
awatary. Admiros jest na przykład sandwichem.
O!
Gnoju, nie! A! Uciekam od niego, uciekam od niego.
<laughs> No i co teraz? Cześć.
Nie!
On jest immune to
Nie!
Cześć.
pushes.
Przestań! Przestań! Nie! <laughs> Jaki go?
O, przeżyłeś?
No przestań, Chucken!
Przeżyłeś. Siema, teraz ja jestem Stoneman.
O!
<laughs>
O, dobra, jest low gravity.
I'm Stoneman!
O, lecę.
Aaaa.
A! A! Oh shit! Oh shit!
Nara?
A!
<laughs>
A! Nie!
<laughs> Jest.
Zjarałem się!
Rocky.
<laughs>
Jaki high pitch?
Ja to już nie żyję dawno.
No nie mogę krzyczeć z tym gardłem, no.
A. Czemu, Chucken, żyjesz? No, nie masz szans.
Ten jak się skrada, ty, dobry. <laughs>
Widzisz cokolwiek, Admiros?
Zaraz... <laughs> Masz Infinite X?
Nie, cały czas ciebie trafiam i dostaję egg, ten jeden egg.
What?
Ja nic nie widzę, totalnie.
I dobrze.
Bigo!
O fuck. No, jak ja mogę odepchnąć, jak on jest kurde kamieniem chodzącym?
Ale go nie można... Jak go... No właśnie, no to jest
Jestem
O jest!
głupie.
zwycięzcą. Laura!
Nie ma tak łatwo.
Wziął sobie
Nie da
Jeszcze żyjesz?
abilitkę.
się tak łatwo.
Jesus.
Wziął, wystarczy, że będzie stał w miejscu, ej.
Low gravity, boy!
O, nice, nice. Goj.
Low gravity, boy!
Goj.
Dam, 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 dam.
No i co z tego, jak go nie kopniesz nawet, ej. Nic mu nie zrobisz.
Jestem Usain Boltem.
<laughs>
O, fuck off!
Nara, nara.
Nie!
Pieczony kurczak, okej.
Ej, fajna jest ta abilitka.
O, jeszcze jeden przyszedł. Siema.
Siema!
No nic mu nie zrobisz!
<laughs> Ej, co jest?
No nie zrobisz mu nic.
No, przecież mówiłem.
Ej, co?
<laughs>
Rocky, żegnaj.
Nic mu nie... O!
Laura!
<laughs>
No jeszcze się odratował, co za chłop.
Nic mu nie zrobisz, nie kopniesz go.
Padaj na dół.
Nie zrobisz mu nic, on jest kamieniem, dosłownie!
Laura.
O kurda!
<laughs>
No!
Elo.
Jak?
Jaki gość.
Jaki rokalon, kurda.
Stoneman! Stoneman! Rokalon 2K, pozdro.
Stone. Ej, ale fajna była ta runda.
Dobre. Dobra abilitka,
Jakby były
W końcu mnie nie
kurczę.
Czekaj, jakie są jeszcze ability?
modyfikatory na każdej rundzie.
Ale na pewno da się skontrować tego Stonemana jakoś.
Jak?
Nie wiem, na pewno się jakoś da.
Usain Joel.
Nie.
Co?
Thunder Thighs Weasel.
Abilities, no weźmy.
Ja sobie wezmę to.
Co to jest Jolt? Wow.
Ja sobie wezmę to.
Okej.
O, ja biorę to!
Co wziąłeś?
Ja biorę to!
Co wziąłeś?
Admiros, pchaj mnie!
Co wziąłeś?
O, Monka S.
Pchaj mnie!
Nie mogę.
Pchaj mnie!
Co wziąłeś?
Ty zbierasz siły, wiem co wziąłeś.
Pchaj mnie!
O.
Nie.
Co
<laughs>
Nie będę cię
on wziął?
Co ty wziąłeś, Rocky?
pchał.
Czym ty jesteś?
Co to robi?
Czymś. Nie wiem co to robi. A weź mnie walnij.
Ej, ja biegnę w górę.
Weź mnie walnij.
Stajesz się... Jakiś taki... A, ty masz to samo, dobra.
Co to znaczy to samo?
<laughs>
O ty gnoju, dobra, widzę.
Mutator? Nie ma nic.
O
Ej.
Nie, o...
kurna, ale ja słabo biegam.
Nie ma mutatorów.
Też słabo biegam, wszyscy słabo biegamy.
Yep, wzięliśmy takie coś, że słabo biegamy.
Nie pchaj go, Admiros, on zbiera siły.
Jak zbiera siły?
Rocky, zbieraj siłę.
O, jak pieprznie, to do widzenia, okej.
A na co?
<clears throat>
Uderz mnie.
Ja nie wiem, co robi moja abilitka.
On też to ma chyba.
<laughs> Ja też to wziąłem.
Ej, wszyscy to ma!
O kuźwa. Idziemy na maksa.
Idziemy w
Dajemy. Ej,
No!
pierdziel!
ej, ej. Co wy na to, żeby to skumulować wszyscy?
Tego bota wzięliśmy.
Dajemy, pchamy się, pchamy się.
No!
Dobrze.
Pchamy się.
Ale to nie, to jest marnowanie.
Co wy macie tam?
Ej, dobra, ty, lecimy, bo zaraz spadniemy.
O, fucking shit.
Ej, no idź, no kurna!
<laughs> Nie.
Admiros.
Nie. Dobra. Nie ma wyjścia.
Trzeba najpierw Maxa, a potem to...
Co wy macie za abilitkę? Powiedzcie mi.
<laughs>
A potem nie wiem, remis.
Powiedzcie mi, co macie?
O co chodzi z tym zbieraniem mocy? Jak to działa?
Jak ktoś cię bije, to wtedy...
No.
Zbieram moc. I na
Ale nie,
Tak.
koniec wybucham, czy co?
zbieramy moc jak biegniemy, ja to widzę.
No.
What?
Ale wtedy... No nie wiem.
What?
Nie wiem, o co chodzi.
Ja se
Na samą górę.
Wiem, że my mamy to razem.
pobiegam.
A, do
No
Musimy zdobyć
maksa.
nie, Usain Jolt był dobry.
szczyt Max Playera.
Serio?
<laughs> Widziałeś to, Max, jak biegłem wtedy, nie?
Dobra, to co, jajuwa na maksa?
Tak, tak. Ej, no dajcie mi spokój, no.
On ma jakąś super umiejętność, nas zepchnie na raz wszystkich pewnie.
Nie mam, mam gównianą umiejętność.
<laughs> Boss battle, dawaj.
<clears throat>
Tak, gdzie on jest?
Nie ma mnie.
Niewidzialność sobie włącz albo...
Jest to... Ale on jest malutki, co jest?
Ale maluszek.
<laughs> Nie bijcie, nie bijcie mnie, jestem
O, ale słodziak,
Dobra, ja ładuję
mały, no.
słodki mały konik.
moc. Ja ładuję moc.
Ała, nie bijcie mnie.
Panowie, bo lawa.
Dawaj to.
Jestem malutki, nie bijcie.
A, dobra, ty! To trzeba...
Nie bijcie mnie, no przestańcie.
<laughs>
To jak się dałem, a miałem full power. Ty, jak Max to wygra!
O, fuck off! Ej, ale zrobił!
Jak Max to wygra?
Co jest grane?
No mini Max to
Cześć.
<laughs> Mi Mike.
wygra.
No, tak się to musiało
No nie wierzę!
Wow, jest Weasel, serio.
skończyć.
Wow.
Ej,
Mały, ale zabójczy.
Ja pierdzielę, mały zabójczy Max.
ja byłem silny. Ja byłem silny, ej.
Mini Max.
Dobra, laścik.
Jakie to było Minimax. Był taki kanał kiedyś.
No nie paradoks trochę.
Był taki kanał kiedyś telewizyjny, pamiętam. Damn. Mogę się...
Dobra, to ja nie wiem, co teraz wziąć.
Też nie. Co jest dobrego?
Ja se biorę, jestem tankiem. Jestem warrior, jestem wolny warrior.
Dobra, elo. Won.
A dobra, ciul. Jajuwa moc i tyle.
Ja mam jedno...
Jajuwa moc masz?
Infinite power.
A! Mam jedno jajko, serio. O, jak on rzuca, gnojek.
No, spycha jajami.
No, on jest Eggmanem.
Dobra, elo. Nic sobie pierwszy.
A zmieniasz se?
Siema. Siema, Max.
Elo. Co tam? Zostaw mnie.
Pcham cię, pcham cię.
Nic mi nie zrobisz. O, serio.
O Jezu, nie. Rocky. Przestań, Rocky, frajerze.
No ja nic nie widzę!
Też nic nie widzę przez niego.
Jak rzuca
Au, no
<laughs>
gnój.
przestań!
Elo. Elo.
Dobra.
<laughs>
Nie ma mutatora.
Dobra, idę na oślep, wywalone.
Trzeba go zepchać, trzeba go najpierw zepchać.
Zrzucić gnoja! Tak! Gdzie on jest? Dawaj go! Bij go!
Jest przed tobą.
A nie!
<laughs> Jezu. O, ja cię zepchnąłem.
Chucken, ty zdrajco!
Przepraszam. Chłonu tu. Chłonu tu.
Admiros sobie poszedł.
Ty, poczekaj, bo on pobiegł tam! Admiros pobiegł, dawaj, bierzemy go.
Chodź tu.
No co bierzecie mnie? Dobrze przecież robię. Biegnę sobie.
Admiros...
No ty tak. Ma, te, Chucken, kurna.
Przestań.
<laughs> Rzucaj go jajem.
Trzeba go wziąć.
Dobrze, rzucaj go.
Kurna.
Tak jest, rzucaj go. Tak.
No ile ty tych jaj dajesz? Ej, skąd ty masz tyle jaj?
Za każde rzucenie mam regenerację, nie?
O, o. O, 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 o.
Ty debilo!
Dawaj go!
Spadaj mnie stąd. Jestem silny.
Co to? Co ma Admiros? Co to jest? <clears throat>
Jestem silny.
Moja umiejętność to teleportowanie się.
Gwiazdka?
Niezbyt przydatne.
Teleportowa... No właśnie.
Biegnę.
Co to kuza?
Aha.
Boku no Hero?
Biegnę.
Supermoce?
Biegnę.
Oj, oj, oj. Admiros, uważaj.
Coś tam biegnie chyba za mną.
Tak.
Monkey!
Biegnie za tobą kurczak.
Monkę.
Monkey.
Monkę!
Rzucaj go stąd, rzucaj go.
Raczej jajkę.
Rzucaj go. Rzucaj go. Dawaj. Rzucaj, rzucaj, tak. O nie, o nie.
No i...
No i...
Oh no.
Co ty za Iron Fista masz jakiegoś?
Nie da się.
Tak, mam Iron Fista.
O Jezu, to dlatego żeś tak nie...
Jakie głupie.
Tak, odpychałem wszystkich na 102 metry.
Oh my god, okej.
Wow.
Ale byłem w chuj wolny.
Wow.
Dziękuję bardzo, to by było na tyle. Floor is lava.
Tak, Floris Lavas.
Piękny game mod.